Już po raz trzeci zorganizowano w Kole Wędkarskim numer sto trzy Rogoźnik nocne zawody wędkarskie o Puchar Wójta Gminy Bobrowniki. Tym razem w szranki stanęło ponad dwudziestu uczestników. Walka o Puchar Wójta była zaciekła i trwała od godziny dwudziestej do piątej rano w niedzielę czwartego sierpnia. W rywalizacji na ilość złowionych ryb najlepszy okazał się Damian Ziętek, tuż za nim uplasował się Kamil Warmuz, a trzecią lokatę zdobył Krzysztof Sznicer. Przed zawodami poprosiliśmy prezesa koła o krótką rozmowę.
Mam przyjemność rozmawiać z panem prezesem Koła Wędkarskiego sto trzy, panem Leszkiem Guskiem. E, więc to już kolejne, trzecie zawody wędkarskie o Puchar Wójta Gminy e, Arkadiusza Zięby. E, czy mógłby pan przybliżyć naszym widzom, e, jak przebiegają takie zawody wędkarskie?
No na wstępie to chciałem podziękować właśnie, że to są już trzecie i myślę, że nie ostatnie. No i jeszcze raz dziękujemy w imieniu e, wszystkich wędkarzy. Jak przebiegają? No po prostu zaczynamy, no to akurat są nocne zawody, no tak się to u nas akurat przyjęło, najbardziej atrakcyjne. O, o dwudziestej zaczynamy, o godzinie szóstej kończymy, z wagą ważymy rybki. Ilość złowionych ryb stanowi mistrzostwa, także w zależności ile gram, za każdy gram jest jeden punkt liczony. No wiadomo, ryby muszą mieć odpowiednie miary, jeśli są pod ochroną, należy wypuszczać, bo i takie posiadamy. Jeśli chodzi o ryby, no tu w tym akurat akwenie mamy duży asortyment ryb, yy, począwszy od suma, gdzie piękne okazy, to zresztą można w, w innych yy, relacjach obejrzeć je. Nie pamiętam, chyba metr siedemdziesiąt dwa miał ostatnio złowiony. E, oprócz tego jest tutaj karp, ładny karp zresztą, lin, szczupak, sandacz, no i wiele innych ryb, trudno w tej chwili <laughs> wszystkie wymienić.
A jeśli chodzi o frekwencję zawodników, to ilu ich się tutaj zbiera i uczestniczy w zawodach?
No tu akurat nie ma na to reguły, dlatego że dużo czynników na to wpływa, między innymi na przykład jak teraz okres urlopowy, ewentualnie pogoda, która dzisiaj, w dzisiejszym dniu akurat bardzo duszno, parno, gorąco wręcz zresztą. Więc no, na dzień dzisiejszy na przykład na tych dzisiejszych zawodach jest dwudziestu pięciu zawodników. Przeciętna i średnia to tak wychodzi około czterdziestu. No tak powiedziałem, na to się różno, dużo składników się zbiera.
Utarło się takie schematyczne myślenie, że wędkarstwo najbardziej dotyczy mężczyzn. A czy tutaj są jakieś zawodniczki, jakaś, jakieś panie chcą się mierzyć w tym męskim sporcie?
Trudno mi to w tej chwili tak z głowy powiedzieć, ale z tego co wiem, no na trzystu czterech zawod-, nie zawodników, tylko na trzystu czterech członków P Z W, oczywiście z tendencją wzrostową, Około dwudziestu zawodniczek.
No, to dużo.
dwudziestu człon-, członkiń wędkarskich, o, to tak powiem. W tym jest również kadetów, a więc do lat czternastu mamy w tej chwili, o ile pamiętam, dwudziestu siedmiu.
No właśnie,
Dzieci też, dzie-, znaczy dzieci jako kobietki też. O.
bo właśnie chciałam zapytać też o, o ten wiek, jaki tutaj dominuje. Czy są też ci młodzi zawodnicy, czy jednak ci starsi wiodą prym i ich doświadczenie się najbardziej tu sprawdza?
No na pewno jest, no, więc większa ilość przeważa dorosłych, dorosłych ludzi. Ale przedział wiekowy, no tu akurat nie stanowi żadnej bariery, jeśli chodzi o wędkarstwo. Mamy taką zasadę, jeśli młody człowiek umie czytać i pisać, to już może być członkiem wędkarskim. A dopiero ukończ-, kończąc czternaście lat już musi mieć tą właśnie kartę wędkarską, musi zdać egzamin i posiadać kartę wędkarską. A może być członkiem P Z W dużo wcześniej.
A czy można tak powiedzieć, że to jest taka pasja przenoszona z pokolenia na pokolenie?
Też, też, ale nie tylko, bo są takie przypadki, że, e, mamy na przykład takiego kadeta, ma w tej chwili chyba dziewięć lat, rodzice, no niestety z przymusu, nawet na nocne zawody przychodzą, bo musi być opiekun prawny. Dopuszczamy takie młode, młodych dzieci, takie młode dzieci do, do, do zawodów, nawet właśnie tych nocnych, ale warunek jest taki, że musi być opiekun prawny z nim. I y, ojciec lub mama, która nie ma nic wspólnego z, z P Z W, jedynie to zapłaciła tylko legitymację, uczestnik jako członka P Z W, no i musi przebywać, no i jest, i takie są przypadki. Akurat dzisiaj nie. <laughs>
Także dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę bardzo owocnych połowów, mimo że to noc.
No, dzie-, dziękuję bardzo. Wędkarzom to się życzy połamania kija. Ja też dokładam, że nie na krzakach, tylko na rybie. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo.
No, proszę bardzo.